Siema ludziska, jestem Laila, znacie mnie z poprzednich odcinków. W tym odcinku pokażę wam moich mm, najlepszych przyjaciół, a ponieważ w tamtym odcinku pokazywałam wam, mm, wiecie, tacy, takich najbliższych znajomych, więc wiecie, teraźniejszych, co nie? No i dobra, okej. Więc tak, zaczniemy może od y, najstarszych. Y, dobra, cześć, siema ludziska, y, ja jestem y, Jagoda. Siema. <laughs> Teraz następny przyjaciel. Siemka, jestem. Jestem Tom. Siema. Y, teraz Mil. Siema, jestem Milka. Hej.
Hej, jestem Larota. Tak, Larota.
Hej, la, hej, Larota.
Larota.
Larota, Jezu.
Siemka, jestem Roko. Roko, Moko, Koko, dokładniej.
Y, cześć, jestem y, Sophie. Hejo.
Hej, jestem Diamond. Tak, Diamond.
Siema, jestem Misiu, czyli mam, a, a mam na imię... Czekaj, jak ja miałam na imię, Roko? Miałaś na imię? A, a! Aha, mam, miałam na imię, mam na imię Tofik. Dobra, teraz następna osoba.
Jestem... Zapomniałam. Tla? A, ja mam na imię Fancia. Nie Wandzia, tylko Fanta. A, Fancia. <laughs> Nie chcę na imię Wandzia. No i Fanta. Ble.
A teraz najmłodszy. Cześć, jestem, jestem Tofi, to, Tofi, ale mu, mówią na mnie Kola, bo jestem dobra jak kola. Hi, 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 hi. Jesteś pyszna. Dzięki.
Piłam ci milion razy, wiesz? O, o.
Dobra, więc to chyba, no może jeszcze nie koniec mojego odcinka. Yy, Larota? A właśnie, muszę wam y, coś powiedzieć.
Ja latam.
Ym, jak, zauważy, jak zauważyliście, to jest ten sam y, pies, co w, w filmikach Happy L P S, L, L P S.
Kto?
Y, no ty. To jest tak, właśnie ona.
A.
Dokładnie to jest ta, ponieważ y, to jest przy, koło mnie właśnie Happy L P S, L P S i to jest właśnie jej piesek.
Tak, to ja.
Więc wiecie, tak samo jak Diamond i ten kiciuś też jest jej, jak wiecie.
I ten.
I oni.
I... I <laughs> ten. I ten.
I ten. Bo wiecie, ona ma mało przyjaciół z moich. Little Pet Shop.
Co? Co?
No ona ma mało.
A.
No halo, to jest opowieść o niej.
Komar. Hmm.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Sorry, był na kam- sorry, był na telefonie, dlatego <laughs> tak.
Tak, nie, bo najpierw go tutaj zabijałam, a później to tak jakoś wyszło, że...
O. No tutaj, o tutaj, no gdzieś tak, o tutaj, wiecie.
A tutaj były flaki gdzieś komara.
No właśnie, <laughs> ale wiecie. E, dobra, ludziska.
A jeśli chodzi o nasze paznokcie, pokażemy im paznokcie.
Dobra.
To ty pierwsza.
E, cześć, to są moje pazurki. O, taki zielony, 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 biały, zielony. I następny niebieski, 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 nie, biały. Taki bardziej ten, wiecie, nie? A tutaj biały. Matko, niebieski. E, dobra, okej.
Tak, tak, no to, to są moje paznokcie, czyli happy. E, tak, ja musiałam sobie obciąć, bo już mi się złamały.
To jest Happy L P S, L P S, ludzie!
Tak, no przecież powiedziałam happy.
Te...
Dobra, tutaj jest taki zielony, <laughs> zielony, zielony, różowy, zielony, a tutaj jest na odwrócie, yy, pr, jakiś zielony, różowy, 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 zielony, różowy.
No wie, no. Dobra, wiecie, ludziska, że Happy S, Happy L P S, L P S jest moją siostrą cioteczną. I to dosłownie.
No.
Jest u mnie na wakacje! Ej, no! Ty, Tofi!
Ty, zaraz pięć minut.
Dobra, my się kończymy, bo ja chciałam, żeby ten filmik trwał pięć minut, więc pa!
Tak, i zapraszam na mój kanał Happy L P S L B S, będzie op- w opisie link. Pa!
Ale przede wszystkim oglądajcie moje filmiki. Pamiętajcie, Happy S, Sweet M S P, Sweet M S P, pamiętajcie!
I moje! Happy L P S, Happy L P S!
Pamiętajcie, dawajcie Happy L P S, L P S yy, i Sweet M S P, tylko łapki w górę, nie w dół, bo, bo stanie się z wami krzywda. Ło, ło.
Będziecie mieli lanie w zadek.
Ale ja tylko żartuję, bo wiecie, my to takie żartownisie.
A ja nie. Ja, ja nie mówię żartów.
Żartuję, ona też żartuje. <laughs> Żartuję!
<laughs> Ja nie żartuję, ja potrafię być taka straszna.
<laughs> No wiem, raz przestraszyłam Milkę na planie. Jezu, no weź się, ogarnij się!
No, prze, przebrałam się za chłopaka i tak naskoczyłam na kamerę.
Ogarnij się! Dobra, ludziska, pa!
Zobaczycie to na pewno w filmiku. Dobra, pa.
Pa! A, dziurka!
<laughs> Zapraszam na Happy L P S L P S, tylko do mój kanał.
Czekaj! Mi, Dzidzia coś powie.
No żadne pudding i tak dalej. Ma, papa. Dzidzia mówi papa.